Dzień dobry kochani, witam Was w tym nowym vlogu, pierwszym październikowym vlogu. U nas już jesień rozpoczęła się na wysokich obrotach, czuć po prostu ten mood jesieni, ta taka pogoda, taka smutna, przytłoczona. Nawet dzisiaj cały dzień po prostu to, co się dzieje za oknem, bardzo tego nie widać. Tragedia. Czułam taki właśnie prawdziwy mood jesienny, więc mówię, nagrajmy vloga. Zapraszam Was na ten dzień ze mną.
Another rainy afternoon, I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in
Zaczęłam ogarniać pokój, było to zaplanowane, miałam to już w głowie od wczoraj, że muszę ogarnąć trochę ten pokój, ale teraz jak zaczęłam tego vloga dzisiaj, z powodu takiego właśnie moodu jesieni, to przyszło mi do głowy, czy to nie jest czas, żeby przydekorować już go trochę na jesień. Chyba tak. Jak już ogarnę, to mogę też pozmieniać kilka rzeczy. Dekoracje jesienne mam z tamtego roku jeszcze. Boże, kto to tak do mnie wypisuje? Dekoracje jesienne mam z tamtego roku. Dekorujemy? Dekorujemy. Powiem szczerze, że nie sądziłam, że tak trudno będzie mi znaleźć e, dekoracje. E, znalazłam poduszki. To najbardziej dodaje klimatu, więc e, całe szczęście. I znalazłam kilka dekoracji, ale nie sądzę, że to jest wszystko szczerze, bo mam takie małe pudełeczko. No nic, na razie sobie poradzimy z tym, nie jestem w stanie znaleźć innych. Znalazłam duże pudło y, świątecznych dekoracji, ale to jeszcze nie ten czas, y, więc y, może starczą te. Jestem zdania, że nic tak nie zmienia klimatu w danym pomieszczeniu jak właśnie zapachy, y, więc zacznę właśnie od zmiany świec, bo u mnie w pokoju jeszcze króluje ten pink peony jaśmin chyba, więc poszłam do mojej zbiórki świec i dyfuzorów po już bardziej takie jesienne zapachy i najbardziej jesienny oczywiście jaki mam w kolekcji to pumpkin. Mam dyfuzor, więc super się cieszę go postawić tutaj na wejściu. Dyfuzor na wejściu w pokoju bardzo dużo daje, bo teraz jak się wchodzi do pokoju, mimo że nie mamy zapalonych świeczek, to bardzo ładny zapach od razu em, czujemy. Więc e, pumpkin, ale niestety w mojej, moja kolekcja już niestety em, ma swoje braki.
Nie wiem czemu. <laughs> Nie mam już żadnej świecy tak naprawdę jesiennej. Mam bardzo dużo świątecznych. Mam bardzo dużo świątecznych, ale jesiennych nie mam. Ale e, złapałam za świecę Lemon Cola, bo według mnie to jest taki neutralny bardzo zapach, który można palić cały rok, a wręcz bardziej właśnie jesienią. Nie wiem, ja mam taką, e, tak mi się wydaje, tak mi się ta Lemon Cola kojarzy z taką właśnie też już jesienią ponurą, e, więc e, dobrze się sprawdzi.
I'm just wasted on the couch. Guess I don't wanna feel anything. Wish you'd stay, stayed here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stay, stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. I know the hour's getting late. I shouldn't sit here contemplating. I just can't stop thinking about us. I won't forget a single thing from drunken nights to Sunday mornings and how you smiled at me. Wish you'd stay, stayed here beside me. This isn't how it's supposed to be.
Jakie to jest dzidziusiowate, czy wy to widzicie? To jest mój Tobuś e, pierwszego dnia z nami. To jest jego pierwsze zdjęcie, jakie kiedykolwiek mu zrobiliśmy. Pierwszy dzień u nas w domciu. Był taki malutki, że go trzymałam tak w jednej rączce. Dzidziuś. Najbardziej nienawidzę ogarniać te tacy z perfumami, bo to wiadomo, trzeba wszystko wyciągnąć. Masakra. Nienawidzę takiej <laughs> roboty.
Wish you'd stay, stay here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon.
Boże, jakie to jest, że na przykład ja te różne mgiełki zapachowe używałam w różnych okresach życia po prostu i mój nos bardzo się przyzwyczaił do zapachów, do zapachów i na przykład teraz jak wącham ten, tą mgiełkę z Victoria's Secret Very Sexy Night, bardzo ładny zapach, to słuchajcie, widzę siebie po prostu w mojej futrzanej kurce, zima dwa tysiące dwudziesty. Masakra. Szok.
I tutaj trzymam właśnie zawsze mój komineczek z Twinkle Candle z tamtego roku z kalendarza adwentowego na różne woski. Trzymam też zawsze wazon tutaj, dlatego że jak dostaję jakieś kwiaty, to one zawsze idą tutaj. Taki malutki wazonik, on nawet nie przeszkadza, więc go zostawiam. I po środku właśnie dyfuzor z moim e, takim letnim, wiosennym, ulubionym zapachem Pink Peony Jaśmin, więc zmiana. I po dyfuzorze. Spiło. Tak mi szkoda. Pięknym dyfuzorze. Masakra. Jaki piękny zapach. <laughs> Jedyny taki jesienny, jaki miałam. Masakra. No nic, szukamy <laughs> nowego dyfuzora. Boże, śmieję się, żeby nie płakać. Widzicie, mam dużo dosyć świeczek. Tutaj to jest pudełko od świeczki, którą wzięłam. Ale jeśli chodzi o dyfuzory, to mam... To jest zapach, który wyszedł na święta wielkanocne. Następnie mamy Morning Cappuccino, ale to jest mojej mamy, nie mogę go tknąć, bo to jest ulubiony dyfuzor mojej mamy. Tutaj mamy tylko świeczki. A tutaj mam, tam mam jeszcze jeden dyfuzor tego, więc e, przez to, że mam dwa takich, e, to biorę ten. Bardzo ostrożnie to zrobię tym razem, obiecuję. Chocolate Mint Bunny, piękny czekoladowy zapach, a więc według mnie e, wpasuje się e, w tą jesień. Mm, Boże, taka, wiem, już dawno nie wąchałam tego zapachu, to jest czekolada z miętą. Jak były takie czekoladki, znaczy to wciąż są takie czekoladki miętowo-czekoladowe, um, takie zielone, to to jest po prostu identyczny zapach.
Wish you stayed, stayed here beside me. This isn't
Tutaj zapomniałam, że miałam ostatni detal, a mianowicie takie, taką żyłkę z mm, listkami i takimi kuleczkami, które się świecą. Wieczorem bardzo ładnie to wygląda i bardzo fajny klimat daje, ale nie mam pojęcia, jak to się stało, ale wszystkie są bez baterii. Więc ja na razie położę i tak dzisiaj e, po południu muszę się wybrać do miasta, kupić kilka rzeczy, to kupię też przy okazji baterię. Mam nadzieję, że będę o tym pamiętać, to dzisiaj wieczorkiem wam pokażę, jak to e, fajnie e, tak klimatycznie wygląda.
Wish you stayed.
Stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon.
Boże, jak tutaj pachnie, <laughs> słuchajcie, w tym pokoju. Wyszłam na chwilę, bo musiałam dać leki dla Tobiego i po prostu weszłam. Tyle zapachów przez świeczkę, przez dyfuzor nowo tworzony i przez cały dyfuzor rozbity na ziemię, więc cały, cały ten zapach jest teraz jest bardzo odczuwalny w pokoju, ale jakoś tak te zapachy do siebie pasują. Pięknie, no pięknie pachnie, mocno, ale pięknie.
Another rainy afternoon, I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house, I'm just wasted on the couch. Guess I don't wanna feel anything. Wish you'd stay, stayed here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stay.
Jedyne lampeczki z tamtego <laughs> roku, które działają, to są te najbardziej cringe'owe dynki z różnymi minkami. Nie no, so cute, dobra. So cute. Mam jeszcze tyle lat, żeby móc y, takie trochę mniej eleganckie rzeczy jeszcze używać. Raz, dwa, trzy. Świecą się. Dobre i powiesimy, one są słodkie.
Stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. I know the hour's getting late. I shouldn't sit here contemplating. I just can't stop thinking about us. I won't forget a single thing from drunken nights to Sunday mornings, and how you smiled at me. Wish you'd stay.
Kończyłam.
Tak fajnie jest mieć tak, taką, taki, taką swoją przestrzeń tak udekorowaną, taką pachnącą. Mimo że nie mam za dużo tych dekoracji jesiennych, wydawało, wydawało mi się, że miałam ich więcej, nie wiem jak to możliwe, to i tak, tak, takie małe rzeczy, takie małe dodatki robią super robotę, tak fajnie teraz jest, tak wiecie, cozy, tak przyjemnie. Więc cieszę się, że to już zrobiłam, przynajmniej można się tym nacieszyć przez jakiś dłuższy czas. Pokażę Wam na chwilę, słuchajcie, mój ostatni zakup. Byłam w galerii handlowej z moją mamą się przejść. Nie miałam zamiaru nic kupić, ale zobaczyłam te buciki i muszę Wam je pokazać. Szukałam takich kozaczków już od dłuższego czasu. E, nie spodziewałam się, że znajdę je w Stradivariusie, słuchajcie. Weszłam do Stradivariusa i znalazłam takie fajne, czarne, mm, skajowe kozaczki, e, które wyglądają troszkę jak taki kalosz, ale to nie są kalosze, bo nie chciałam kaloszy. Chcę, żeby to był taki elegancki but, taki właśnie e, do spódniczki, do rajstopek, ale właśnie taki, no taki coś pomiędzy eleganckim butem a takim kaloszem, jeśli wiecie, o co chodzi. I słuchajcie, te są idealne. Mają, spójrzcie, mamy tutaj taki delikatny ym, obcasik, no ale naprawdę nieodczuwalny, e, tylko właśnie tak do wyglądu ładnie wygląda. I mamy właśnie taki prosty but do kolana. No po prostu mega, słuchajcie. Widziałam, że one się stały wiralowe teraz na TikToku. Wyskoczyło mi chyba z pięćdziesiąt filmików, że run to Stradivarius, bo są takie kozaki. Według mnie stały się też wiralowe, wiecie czemu? Przez bardzo fajne miejsce na, na łydkę. Ja mam zawsze problem, słuchajcie, z kozakami, dlatego że ja mam dosyć szeroką łydkę e, <laughs> genetycznie po moim tacie, po rodzinie ze strony mojego taty. I słuchajcie, zawsze żadne kozaki na mnie nie wchodzą. To jest po prostu jakiś szok. E, nigdy, do, nigdy, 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 nigdy po prostu jakieś ciuwkowe kozaki na mnie nie wchodzą. Ym, so, cisną mnie zawsze i nigdy nie ma takiego fajnego efektu szerokiego kozaka, tylko taki, wiecie, przyczepiony. Jeśli macie ten sam problem co ja, mianowicie troszkę właśnie większe um, łydki, to słuchajcie, spróbujcie sobie przymierzyć y, kozaki ze Stradivariusa, bo y, fajnie naprawdę leżą. To nie są kozaki kurwi, gdyby co, ale łydka taka delikatnie większa niż standardowa e, wejdzie do nich, więc e, dajcie znać. Ze strony mojego taty mają bardzo umieśnione nogi. I kobiety, i faceci. I ja, słuchajcie, złapałam do, delikatnie po nich, bo em, moje całe szczęście <laughs> wymieszały się troszkę z moją mamą, która całe życie miała kompleks, że nie miała wcale łydek. Więc mi się te łydki wymieszały <laughs> przez moją mamą i z rodziną mojego taty. No ale jednak delikatnie szersze one są, dlatego właśnie zawsze problem z tymi Z tymi kozakami, a to naprawdę są super. Wszystkie takie jesienne stylówki, rajstopki, spódniczka, sweterek, płaszczyk i kozaczki. I tego mi właśnie brakowało. Kupiłam, słuchajcie, baterię i teścior. trzy, dwa, jeden. O! Czekajcie. Mega cute to wygląda, mega jesiennie. Pięknie. Nie spodziewałam się. Słuchajcie, zamieniałam kwiaty, dałam je tutaj, bo niestety krótko potrwał wazon tutaj, bo Olek od razu przeszedł i go zbił. No ale okej. Więc kwiaty przeszły tutaj i fajnie to wygląda. Jeszcze z tymi listeczkami.
Here beside me, this isn't how it's supposed to be. Wish you'd stay, stay here right with me. I can't shake.